Kochani, dzisiaj bardzo krótko i na temat. Dzień dobry w 13. dniu wyzwania. W środę... Czy dzisiaj jest środa? W środę rano. Wybaczcie, uciekł mi jeden dzień. Powiemy sobie o różnicy między dwoma czasownikami modalnymi, czyli can't i mustn't, ponieważ są bardzo często mylone i nie bez powodu, ponieważ w języku polskim tłumaczenie jest niemal identyczne. Słówko can't jest przeczeniem od can, czyli móc, umieć, potrafić. Między tymi trzema słówkami w języku polskim są subtelne różnice i zaraz sobie o nich powiemy. Móc, albo w naszym przypadku nie móc, sugeruje w jakiś sposób narzucone odgórnie zasady. Na przykład I can't go to the party with you. I promised I would help my mom. Czyli nie mogę iść z tobą na imprezę, obiecałam, że pomogę mamie. Mamy tutaj odgórnie narzucone jakieś ograniczenia. Drugi przykład od umieć, czyli w naszym przypadku nie umieć. I drugi bąbelek. I can't dance, czyli ja nie umiem tańczyć. Jeżeli mówimy o jakiejś umiejętności, której nie posiadamy. I ostatnie, nie potrafię, tudzież potrafię, gdybyśmy powiedzieli to w twierdzeniu, czyli can. I can't swim, czyli ja nie potrafię pływać. I tutaj muszę się przyznać, że w języku polskim musiałam sprawdzić, jaka jest różnica między umieć a potrafić. Potrafić ma w języku polskim troszeczkę szersze znaczenie i tego zwrotu mogłabym użyć, jeżeli chciałabym powiedzieć na przykład, że ja nie potrafię spać do południa, to znaczy nie zdarza mi się to i nie wyobrażam sobie takiej sytuacji w moim wykonaniu. Więc nie tyle chodzi o zewnętrzne ograniczenia, co raczej o moje podejście do tematu. Czasownik modalny mustn't jest jednak zgoła czymś zupełnie innym i wbrew powszechnemu przekonaniu to wcale nie jest przeczenie must. Słówko must sugeruje muszę, jest to jeden z czasowników modalnych, który sugeruje przymus, tak samo jak i have to. Ale mimo że must i mustn't wyglądają bardzo podobnie i jedno przypomina przeczenie drugiego, tak nie jest, ponieważ mustn't oznacza nie wolno, kategoryczny zakaz zrobienia czegoś. I może to dotyczyć zakazu od rodziców, ale może też dotyczyć zakazu, który obowiązuje nas wszystkich. Na przykład you mustn't enter, nie wolno tutaj wchodzić albo wjeżdżać samochodem, albo you mustn't smoke here, tutaj nie wolno palić.